Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnej recenzji browarów na kanale. Browarem recenzowanym dzisiaj jest Komes. Jest to oczywiście browar piwo ciemne. Wcześniej recenzowaliśmy ten inny rodzaj Komesa. Teraz czas na ten drugi rodzaj. Wcześniej była taka mała butelka Komesa. Teraz jest to wersja półlitrowa, trochę droższa. No ale cóż, mam tutaj obok oczywiście otwieracz. Więc małe cięcie i otwieramy buteleczkę i testujemy. Więc mam już otwarty browar. Na początek test zapachu. No powiem wam, że sztos. I jakby ktoś tutaj to by tym piwem chciał <clears throat> napierdzielić, to tak, 10% jest. Czy się ten da nawalić? No nie, <laughs> nie, raczej 10% to nie piwo. Chociaż wstawić takim piwem to akurat idealnie jest się wstawić takim piwem, także testujemy. O! Dobre. Naprawdę pyszny, dobry browar. Czuć właśnie, że to jest taki mocniejszy browar. Czuć moc, naprawdę sztos. Piwo dostaje ode mnie siódemkę, bo naprawdę jest pyszne. Bardzo dobre. Piwo szczerze, tu jest też refermentowane w butelce. Ciekawe. Siódemka idealnie pasuje, bo właśnie to jest chyba najlepszy browar, jaki do tej pory piłem. No Komes to jest sztos. To jest właśnie nota za smak, za jakość. No i ta goryczka w tym piwie, no sztos po prostu. Polecam piwo. 7 na 10. Jeżeli lubicie oglądać u mnie testowanie browarów, zostawcie już teraz łapeczkę w górę, subikę wraz z dzwoneczkiem. Fajny komentarz z propozycją następnego piwa. Udostępnijcie film znajomym, zapraszam was także na poprzednie filmy, do następnego, na razie, cześć, hej, hej. Nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, także siemanko.